Zanim zacznę, to wbijajcie w pierwszy link z opisu. Tako polajkujcie, żeby być na bieżąco, bo no wiadomo, jak kanał padnie, zostanie zdjęty z, że tak powiem, no to nie będę miał żadnego kontaktu z wami w ogóle i nie będę mógł wrzucać filmów, a też nawet jak stworzę nowy kanał, to nawet nie będę mógł wam powiedzieć o tym, że jest inny nowy kanał, gdy tamtego tego już obecnego, na którym to właśnie ten film jest, nie będzie, także no, wbijajcie. Siemanko, niedługo powinny pojawić się kilka nowych filmów na kanale, a pod tym filmem w komentarzach możecie napisać, co byście chcieli, żebym dodał, a w miarę możliwości dodam. I też napiszcie przy okazji, czy byście chcieli taki film z lektorem, czy z dubbingiem, o ile jest. I oczywiście piszcie takie filmy, które wyszły, a nie na przykład Sonic, który jeszcze nie wyszedł, co prawda, więc no nie mam możliwości, jak go dodać, bo jeszcze jest w produkcji i nie miał swojej nawet światowej premiery. Także no, piszcie w komentarzach, a ja postaram się dodać. To na razie.